Danuta przyszła na świat pod koniec listopada 1963 roku w niewielkiej wsi Szufnarowa, gdzie każdy znał każdego, a życie toczyło się według ustalonych od pokoleń zasad. Od najmłodszych lat wyróżniała się wyglądem, co sprawiało, że stawała się tematem rozmów mieszkańców. Jej drobna sylwetka mierząca zaledwie 1,50 m w połączeniu z niezwykle wyrazistymi kształtami sprawiała, że niektórzy podchodzili do niej z fascynacją, a inni, zwłaszcza rówieśnicy, złośliwie komentowali jej wygląd. Po ukończeniu szkoły rozpoczęła pracę jako przedszkolanka, lecz nawet wśród dzieci musiała tłumaczyć się ze swojego wyglądu. Pytania o to, czy jej figura jest naturalna, pojawiały się na każdym kroku, a ona sama czuła się, jakby była egzotycznym okazem, który wszyscy muszą skomentować. W głębi duszy pragnęła czegoś więcej, innego życia, może nawet wielkiego świata, o którym słyszała tylko w opowieściach tych, którzy wracali do wsi z zagranicy. Gdy miała zaledwie 20 lat, wyszła za mąż. Nie była to jednak romantyczna historia, której zakończeniem miała być miłość aż po grób. To była bardziej decyzja z rozsądku, której szybko zaczęła żałować. Po zaledwie tygodniu małżeństwo rozpadło się, co w konserwatywnej społeczności szufnarowej było wydarzeniem bezprecedensowym. Ludzie szeptali, komentowali, niektórzy otwarcie krytykowali ją za taką decyzję. Ona jednak nie miała zamiaru słuchać opinii innych. Czuła, że jeśli zostanie we wsi, utknie w życiu, które nie było dla niej. Kilka miesięcy po rozwodzie, nie oglądając się za siebie, spakowała się i wyjechała do Niemiec. Nie miała konkretnego planu, ale wiedziała, że tam czeka na nią coś więcej. Jej los odmienił się zupełnie niespodziewanie. Pewnego dnia podczas spaceru po niemieckiej ulicy została zaczepiona przez elegancko ubranego mężczyznę, który przedstawił się jako biznesmen. Jego propozycja brzmiała jak wyjęta z filmów, sesja zdjęciowa, obietnica kontaktów z ludźmi, którzy mogą uczynić z niej gwiazdę, perspektywa kariery, o której wcześniej nawet nie śniła. Nie zastanawiała się długo. Od momentu opuszczenia wsi obiecała sobie, że jeszcze usłyszą o niej w rodzinnych stronach. Teraz nadarzała się szansa, by spełnić to postanowienie. W 1984 roku, mając zaledwie 21 lat, rozpoczęła swoją karierę jako fotomodelka. Jej odważne zdjęcia szybko znalazły się na łamach prestiżowych magazynów, w tym niemieckiego Playboya. Jej niezwykła uroda, odmienna od ówczesnych standardów, sprawiła, że błyskawicznie stała się rozpoznawalna. Zdjęcia Danuty dotarły także do Polski, wywołując niemałe poruszenie, szczególnie w jej rodzinnej wsi. Niektórzy mieszkańcy byli oburzeni, a miejscowy proboszcz postanowił nawet odprawiać specjalne msze, modląc się o jej powrót na właściwą drogę. Ludzie szeptali, że sprzeniewierzyła się wartościom, w których została wychowana. Jednak ona sama czuła, że robi to, co zawsze było jej przeznaczone. Przez kilka kolejnych lat praktycznie nie schodziła z planów zdjęciowych. Jej twarz i sylwetka zdobiły setki okładek i kalendarzy, a jej nazwisko stawało się coraz bardziej rozpoznawalne.
Media spekulowały, że jej wygląd został ubezpieczony na zawrotną sumę, co tylko zwiększało jej popularność. Wielu uważało, że była kreacją swojego menedżera, który doskonale wiedział, jak podsycać zainteresowanie jej osobą. Nie minęło wiele czasu, a zainteresowanie nią wyraziła także branża filmowa. Na zachodzie zaczęła funkcjonować pod pseudonimem Danuta Duval. Jej debiut aktorski przyszedł błyskawicznie, już rok po pojawieniu się na okładce jednego z prestiżowych magazynów, otrzymała rolę striptizerki w filmie 3,5 porcji. Choć nie była to rola wymagająca aktorskich umiejętności, otworzyła przed nią kolejne drzwi. Szybko posypały się kolejne propozycje i w ciągu kilku lat wystąpiła w 10 produkcjach. Danuta, która jeszcze kilka lat wcześniej była wytykana palcami w rodzinnej wsi, teraz stała się międzynarodową sensacją. Wiele osób z jej przeszłości zastanawiało się, jak to możliwe, że dziewczyna z małej, nieznanej nikomu wioski dotarła na światowe salony. Ale ona sama doskonale wiedziała, to nie był przypadek, to była jej determinacja i przekonanie, że zasługuje na coś więcej niż życie w cieniu cudzych opinii. Z biegiem lat zaczęła podejmować się bardziej wymagających ról, które budziły nie tylko zainteresowanie, ale i kontrowersje. W 1989 roku zagrała w filmie, który wywołał mieszane reakcje zarówno wśród widzów, jak i krytyków. Choć kariera w branży filmowej wydawała się być kolejnym naturalnym krokiem, po latach przyznała, że nie czuła się w pełni komfortowo w niektórych produkcjach. Gdy stawała przed obiektywem aparatu czy kamery w odważniejszych scenach, miała wrażenie, że przekracza granice, których w rzeczywistości nie chciała naruszać. Wychowanie, jakie wyniosła z rodzinnej wsi, nie do końca współgrało z nowym życiem, które prowadziła. Chociaż rozumiała, że świat show biznesu rządzi się swoimi prawami, w głębi duszy nie zawsze czuła się z tym dobrze. Pod koniec lat 80. postanowiła spróbować swoich sił w muzyce. Stała się jedną z gwiazd nurtu Italo Disco, który w tamtym czasie podbijał europejskie dyskoteki i listy przebojów. W realizacji muzycznych ambicji pomagał jej producent Luis Rodriguez, znany z pracy nad przebojami zespołu Modern Talking. To właśnie on dostrzegł potencjał Danuty i wprowadził ją do świata muzyki pop. Jej największy hit, utwór Touch My Heart, zyskał ogromną popularność nie tylko w Polsce, ale także w Niemczech, Hiszpanii i Japonii. Egzotyczna uroda, wyrazisty wizerunek i chwytliwe melodie sprawiły, że szybko zaczęła być rozpoznawana na scenie muzycznej. W 1989 roku nagrała album wraz z dwiema największymi ikonami muzyki tanecznej tamtych czasów, Samanthą Fox i Sabriną. Ich wspólna piosenka Hot Girls stała się przebojem, a współpraca trzech piosenkarek na długo zapisała się w historii popkultury. Ten sam okres przyniósł Danucie coś, czego wcześniej by się nie spodziewała, udział w polskiej telewizji. W grudniu 1988 roku na ekranach pojawił się serial W Labiryncie, uznawany za pierwszą polską telenowelę.
Krytycy początkowo podchodzili do niego sceptycznie, ale widzowie szybko pokochali historię bohaterów. Przez ponad 2 lata przyciągał przed telewizory miliony Polaków, a w szczytowym momencie oglądalność sięgała 16 milionów osób. Danuta wcieliła się w postać Barbary, a jej występ sprawił, że mieszkańcy rodzinnej wsi zaczęli patrzeć na nią inaczej. Do tej pory krytykowali jej odważne sesje i wybory zawodowe, jednak gdy zobaczyli ją w telewizji, zaczęli traktować jej sukces jak powód do dumy. Rodzice, którzy wcześniej musieli mierzyć się z nieprzychylnymi komentarzami, wreszcie poczuli ulgę, widząc, że córka jest podziwiana przez miliony. Mimo otwierających się przed nią kolejnych drzwi, Danuta zaczęła czuć, że nie chce być już kojarzona wyłącznie z wizerunkiem kobiety uwodzicielskiej i zmysłowej. Coraz częściej odrzucała propozycje ról, które podtrzymywałyby ten stereotyp. Chciała, by rodacy byli z niej dumni z innych powodów, niż jej wygląd i uroda. W końcu podjęła decyzję, która zaskoczyła wszystkich, postanowiła całkowicie wycofać się z show biznesu. Na początku lat 90. przestała pojawiać się w mediach i stopniowo rezygnowała z występów publicznych. Ostatni raz można było zobaczyć ją w niemieckim serialu Sprawa dla dwóch. Za jej decyzją o zniknięciu ze świata sławy stał mężczyzna, którego poznała w tym czasie i który odmienił jej życie. Po ślubie uznała, że chce poświęcić się rodzinie i domowi. Marzyła o spokojnym życiu z dala od blasku fleszy, dlatego zdecydowała się całkowicie odciąć od dotychczasowej kariery. Wkrótce została matką i uznała, że jej priorytety uległy zmianie. Wychowywanie dzieci dawało jej więcej satysfakcji niż jakiekolwiek występy na scenie czy przed kamerą. Z czasem zaczęła nawet z humorem opowiadać, że została gospodynią domową na pełny etat. Jednak po kilku latach poczuła, że chce robić coś więcej. Nie myślała o powrocie do showbiznesu, lecz o zdobyciu nowego zawodu, który da jej satysfakcję i stabilizację. Postawiła na fizjoterapię i rozpoczęła naukę w tym kierunku. Wkrótce stała się specjalistką w leczeniu schorzeń za pomocą bodźców naturalnych. Przeprowadziła się do niemieckiego miasta Bamberg, gdzie zaczęła prowadzić własny gabinet. Dzięki swojej determinacji i umiejętnościom zyskała opinię jednej z najlepszych fizjoterapeutek w okolicy. Choć przeszłość jako modelka i aktorka była już tylko wspomnieniem, zdarzały się sytuacje, gdy pacjenci przypadkiem dowiadywali się o jej dawnej sławie. Sama przyznawała, że było jej miło, kiedy ktoś ją rozpoznawał, ale nie miała już potrzeby wracać do tego świata. Dla jednych była symbolem lat 80., dla innych kobietą, która odważyła się podążać własną drogą mimo przeciwności. Danuta, choć kiedyś budziła kontrowersje, ostatecznie pokazała, że życie to nie tylko blask reflektorów, ale także możliwość odnalezienia własnej drogi, nawet jeśli oznacza to całkowitą zmianę kierunku.